Szanowni Państwo, chciałem przedstawić osobę, która w świecie polityki jest oczywiście bardzo dobrze znana i również od zawsze w tematyce rolnictwa, jako naszego nowego pana ministra rolnictwa i rozwoju wsi. Przy tej okazji też podziękować panu ministrowi Krzysztofowi Jurgielowi za bardzo dobrą, ciężką pracę w pierwszych 2,5 roku naszych rządów. Dzisiejszym głównym tematem naszego spotkania jest bardzo poważny problem, problem suszy, co do którego za chwilę trochę więcej opowie pan minister Ardanowski. Ja chciałem powiedzieć, że no właśnie w związku z tym problemem i również innymi tematami rolniczymi, panie ministrze, nie będzie miesiąca miodowego, nie będzie żadnej rozbiegówki, tylko od razu bardzo istotne, konkretne kroki regulacyjne i projektowe związane z tematyką rolnictwa, ale w szczególności właśnie z tematem suszy. Susza jako potencjalna klęska to jest jedno z wielu ryzyk, które towarzyszą w działalności rolniczej, ale zdajemy sobie jako rząd sprawę z tego, że to jest odpowiedzialność, którą codziennie unoszą na swoich barkach rolnicy i trzeba pomóc w tym. Staramy się być przygotowani do walki z suszą, do szacowania. Pan minister będzie mówił o tym, o szacowaniu skutków suszy. Mamy oczywiście tutaj konieczność i wolę współpracy z wójtami, z burmistrzami, z prezydentami miast. My na pewno nie powiemy nigdy rolnikom, że trzeba było się ubezpieczyć. Nie chcemy zostawiać rolników samych sobie. Będziemy proponowali różnego rodzaju rozwiązania, bo zdajemy sobie sprawę z tego, że na znacznych obszarach naszego kraju około 4 miliony, dzisiaj szacujemy 4 miliony hektarów z 14 milionów są objęte, dotknięte skutkami suszy w różnym stopniu i będziemy oczywiście poprzez różne grupy zadaniowe starali się adresować ten problem. No niestety ten klimatyczny bilans wodny w czerwcu mamy do tej pory gorszy niż w najgorszych latach suchych 2006 i 2015 z ostatnich dziesięcioleci, a więc te straty mogą okazać się naprawdę bardzo znaczne. Ten problem doskonale rozumiemy, będziemy starali się we współpracy z samorządami. Prosimy tutaj o współpracę samorządy przy szacowaniu szkód, przy wycenianiu tych szkód, ale również w różnego rodzaju tematach regulacyjnych, zapobiegawczych. Tam, gdzie można, będziemy prowadzili różnego rodzaju działania. O więcej szczegółów poproszę pana ministra rolnictwa.
Panie premierze, szanowni państwo, niech mi będzie wolno na początek również podziękować panu ministrowi Krzysztofowi Jurgielowi. Był człowiekiem bardzo pracowitym, występował szeregiem inicjatyw. Ja jestem mu wdzięczny, że w tym trudnym okresie intensywnie pracował. Zamierzam kontynuować jego działania, również zaproponować szereg nowych propozycji. Na polecenie pana premiera przygotowuję we współpracy z innymi ministrami również pewien pakiet dla rolników, który będzie zaprezentowany za kilka, kilkanaście dni. Również państwa na to zaproszę. Natomiast problem suszy jest problemem obiektywnym. Monitorowanie suszy przeprowadza Instytut Uprawy Nawożenia i Gleboznawstwa w Puławach, opierając się na danych z ponad 660 stacji meteorologicznych w Polsce, czyli pokrycie kraju jest w tej chwili prawie pełne i daje jakiś obraz do oszacowania i określenia klimatycznego bilansu wodnego, o którym pan premier mówił. Jest to, mówiąc w pewnym uproszczeniu, różnica między ilością opadów a ewapotranspiracji, czyli tego, co wyparowuje. Susza występuje na terenie praktycznie całej Polski, poza terenem górskim, gdzie opadów było troszkę więcej. My do końca nie wiemy, jakie będzie jej oddziaływanie na poszczególne typy upraw i jakie straty może spowodować, bo zapewne są inne w sadach, inne w uprawach warzywnych, w gruncie, inne na przykład na użytkach zielonych. By precyzyjnie oszacować wielkość strat poniesionych przez rolników, jest potrzebne nie tylko określenie przez Instytut z Puław tej siatki występowania, potencjalnego występowania suszy, ale oszacowanie na każdym polu, określenie, jaki jest wpływ suszy na wielkość plonów. To, co w Polsce od wielu lat funkcjonuje, opiera się na komisjach powoływanych przez wojewodę na wniosek samorządu terytorialnego, czyli wójta bądź burmistrza, i te komisje dokonują szacowania. Niestety, pomimo tego, że ze strony środowisk rolniczych płynie dramatyczny głos o skutkach suszy, wiele samorządów nie zgłasza do wojewodów potrzeby tworzenia tych komisji. Dlatego będę chciał zaapelować do samorządowców, również do panów wojewodów, o to, by rozmawiali z samorządowcami, również na Komisji Wspólnej Rządu i Samorządu będziemy rozmawiali, by powołać te komisje, bo dopiero wtedy będzie można określić faktyczną wielkość strat i zastosować pomoc dla rolników tak, by mogli przeżyć i odtworzyć produkcję w kolejnym roku. Tak jak pan premier wspomniał, Instytut Uprawy Nawożenia i Gleboznawstwa szacuje, że susza może wystąpić na około 4 milionach hektarów w Polsce, praktycznie w różnych regionach Polski. Co do form pomocy, to jest najpierw trzeba oszacować, potem dopiero rozmawiać o tym, jakie będą koszty budżetowe. Przepisy do tej pory pozwalające uruchamiać pomoc dla rolników mówią zarówno o umorzeniach, czy też prolongatach zaciągniętych zobowiązań.
Istnieje możliwość bardzo nisko oprocentowanego kredytu na wznowienie produkcji przez rolników, umorzenia składki kasy rolniczego ubezpieczenia społecznego. Również samorządowcy w tej sytuacji dramatycznego spadku dochodów rolniczych powinni rozważyć możliwość umorzenia rolnikom części czy całości podatku rolnego, którejś raty podatku rolnego. Istnieje również możliwość w gospodarstwach, gdzie straty w poszczególnych uprawach przekraczają 70%, zastosowania wprost pomocy z budżetu. Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa może dla dzierżawców gruntów państwowych będących w zasobie, przypomnę Państwu, jest ich około 1,5 miliona hektarów, może zastosować również pewne ulgi w zakresie czynszu dzierżawnego za ten okres, kiedy spadają plony, a co za tym idzie, spadają dochody. Ale by rozważać formy pomocy, również ewentualnie rozmawiać o pomocy de minimis, bo znaczna część tej pomocy jest uzależniona, jest realizowana w systemie de minimis i tu są ograniczenia wielkości kwoty, którą Polska może na ten cel w zgodzie z Komisją Europejską przekazywać, ale żeby to wszystko uczynić, trzeba wyszacować w każdej gminie, w każdej wsi w Polsce, gdzie susza występuje, wyszacować te straty. Prośba również do Państwa, byście samorządowców również informowali o tym. Jest potrzebny ruch ze strony polskich samorządowców. Dziękuję.